Polska z każdym rokiem umacnia swoją obecność na globalnej mapie usług dla biznesu. Trwale wpisała się w sieć transgranicznych powiązań biznesowych w obszarze offshoringu usług, który stanowi dla firm z tego sektora źródło przewagi konkurencyjnej oraz wpływa na ich możliwości rozwojowe. Kapitał ludzki, ale przede wszystkim jakościowa obsługa i kompetencje pracowników powodują, że sektor nowoczesnych usług biznesowych jest obecnie najprężniej rozwijającym się sektorem gospodarki w naszym kraju.
Zintegrowany system kwalifikacji opisuje, porządkuje kwalifikacje, które są tworzone rękami pracodawców, przedsiębiorców, pracowników ministerstw oraz ekspertów działających w branżach. To, co jest najważniejsze, to to, że zintegrowany system kwalifikacji jest narzędziem wspierającym uczenie się przez całe życie.
Kiedy mówimy o kompetencjach przyszłości, możemy patrzeć na nie z trzech różnych perspektyw. Po pierwsze są to kompetencje poznawcze, które pozwalają nam uczyć się, ale też wyciągać wnioski, pracować na dużych zbiorach danych, czy myśleć przyczynowo-skutkowo. Drugi obszar to kompetencje społeczne. Dzięki nim jesteśmy w stanie pracować w grupie, kontaktować się z innymi ludźmi, tworzyć relacje interpersonalne czy przemawiać publicznie. I ostatni obszar to kompetencje techniczne, technologiczne czy cyfrowe.
Szczególnie w dobie rozwoju technologicznego nieustanne jest podnoszenie swoich kwalifikacji i zdobywanie nowych. Mamy tak zmieniającą, dynamicznie zmieniającą się rzeczywistość, że szczególnie nastawienie na krótkie formy kształcenia, pozyskiwanie kompetencji, podnoszenie ich, zdobywanie certyfikatów, które rynkowo potwierdzają nasze kwalifikacje, jest tym aspektem, który dzisiaj szczególnie dla młodych osób wchodzących w rynek informatyczny, ale także dla tych osób, które na tym rynku już funkcjonują, jest szczególnie ważne. To również ważne dla pracodawców, bo potwierdza pewną kulturę, pewną postawę, chęć ciągłego podnoszenia swoich kwalifikacji i uczenia się.
Nazywam się Gabriel Buczak, jestem uczniem trzeciej klasy technikum i od 3 lat posiadam certyfikat potwierdzający ukończenie kursu z programowania i obsługiwania procesu druku 3D. Do kursu przystąpiłem za namową pani, która zajmowała się programami w naszej szkole. Po potwierdzeniu kwalifikacji zacząłem działać coraz prężniej w branży druku 3D. Udało się nawiązywać pierwsze współprace biznesowe z firmami, a nie tylko osobami prywatnymi.
Ireneusz Szlendak, nauczyciel w Zespole Szkół Zawodowych nr 2 w Rykach. Pracuję w szkole 20 lat, uczyłem historii, wiedzy o społeczeństwie.
A przedmiotów zawodowych na warsztatach szkolnych uczę od około 4-5 lat. To był pomysł poprzedniej dyrekcji, mojego dyrektora. No, doszedł do wniosku, że w ciągu najbliższych lat, kiedy ta nasza kadra będzie coraz starsza, no zabraknie nauczycieli zawodu i zaproponował mi i mojemu koledze Mirkowi, żebyśmy zmienili ten kierunek edukacji naszej, zdobyli nowe umiejętności i żebyśmy uczyli tutaj praktycznej nauki zawodu. To, że jestem trenerem i egzaminatorem z kwalifikacji rynkowej montowanie stolarki budowlanej, umożliwia mi realizowanie projektów i szkolenie w ramach tej kwalifikacji uczniów, nauczycieli. To daje mi też dodatkowe inne możliwości poza szkołą uczestniczyć w kursach.
W ramach projektu Nowa Ranga Kształcenia w powiecie grajewskim odbywały się tutaj kursy i szkolenia dla 150 uczniów i 7 nauczycieli zespołu szkół nr 2 im. 9 Pułku Strzelców Konnych w Grajewie. W ramach projektu zakupiliśmy 4 drukarki 3D, zakupiliśmy gogle VR z oprogramowaniem stricte do druku 3D, zakupiliśmy całe wyposażenie pracowni językowej, konkretnie pracowni języka angielskiego. Jesteśmy również na etapie zakupu 22 komputerów oraz 2 projektorów, by stworzyć dwie nowe pracownie druku 3D.
Szkoły zostały doposażone w zakresie swoich potrzeb informatycznych, a to, co się dzieje obecnie, czyli w zakresie kształcenia i możliwości druku 3D, już zupełnie zmienia zaplecze naszych szkół na XXI wiek. Już dzisiaj komunikujemy pewne zamierzenia do nowej agendy programowej, nowej agendy finansowej. Już ze szkół jakby zbieramy informacje o potrzebach pracowni, o tym, aby w przyszłości jak najbardziej te środki skierować do pracowni symulujących proces pracy na zewnątrz, aby te szkoły były ponownie doposażone, może zmodernizowane.
Powiat rypiński bierze udział w projekcie Nowe umiejętności, dodatkowe uprawnienia motorem rozwoju mieszkańców regionu. Docelowa grupa w powiecie rypińskim to kilkaset osób. Każdy z uczestników podnosi swoje kwalifikacje zawodowe i tym samym zwiększa szanse na rynku pracy. Myślę, że warto, żeby samorządy aplikowały o środki unijne na tego typu projekty, bo to wszystko jest, drodzy Państwo, dla mieszkańców powiatu rypińskiego, ale także całego województwa. Dzięki pozyskanym środkom nasi mieszkańcy mogą korzystać z tych kursów za darmo. Kursy dotyczyły mieszkańców z różnych grup społecznych, obszarów wiejskich, ale także miejskich. Większość szkoleń zakończyła się egzaminem, a uczestnicy szkoleń zdobyli dodatkowe uprawnienia lub kwalifikacje rynkowe.
Wiele diagnoz, wiele rozmów przyczyniło się do tego, że dzisiaj możemy powiedzieć, że mamy sukces. Ponad 3000 mieszkańców województwa kujawsko-pomorskiego, głównie powiat włocławski, rypiński, to ludzie, którzy dzisiaj mogą powiedzieć tak, robimy krok dalej, jeżeli chodzi o naszą pracę zawodową. To mnóstwo osób przeszkolonych, jeżeli chodzi o wszystkie rodzaje IT. Wielkie gratulacje dla władz powiatu włocławskiego, dla władz powiatu rypińskiego, ale również dla partnera, którym była firma Syntea, która wniosła bardzo dużo, jeżeli chodzi o doświadczenie właśnie w tego typu projektach.